Witajcie, ale ja już jestem w szpitalu wojennym, no bo nie mam nogi i mnie bardzo boli. No mam nogę, ale mam przeciętą pod gaciami. Widzicie? Tam mam. Nie pokażę wam tego, ale no bardzo fajnie się już czuję, mogę już chodzić. Wyszłem na powietrze i popatrzcie, jak wygląda. Tam sobie ptasek lata. Tak wygląda. No, pięknie. A ja teraz będę robił atak na muchy. Będę dobijał te resztki, możecie za mną. Ale muszę znaleźć to, co gdzieś zgubiłem, jak biegłem. To gdzieś to zostawiłem. Widzieliście na filmie, gdzie ja to zostawiłem? O, tutaj jest. Już bierzemy i dobijamy resztki. Mówili mi w szpitalu, żeby tego nie robić, ale... Dokopię wam! Za moją rodzinę! Mamy jedną muchę żywą! Widzicie? Dostała headshota! My zabić muchy! My unicestwić muchy! Cześć, witajcie! Ja teraz tu mamy taki fotel zgnity. I tu teraz musimy... O, tu jest! Kurde! Wszystkie tu są pomiażdżone, ale ja dobijam. Uwaga, mam taki konkurs. Ten, kto mnie zasubskrybuje, dostanie moje puzzle, co ja ułożyłem. Popatrzcie. Widzicie? Ktoś dostanie takie puzzle na kartonie. Ten, kto mnie zasubskrybuje, da mi lajka i da mi donata na moim pierwszym live'ie, czyli za tydzień. Ten wygra te puzzle. Chcecie? Jak nie chcecie, to ja to dam komuś, ale one są przeze mnie układane całe. Jest to z autografem będzie. Tutaj będzie autograf. To nie wiem, czy to chcecie, czy nie, ale na moim pierwszym filmie to będzie do wygrania, na moim pierwszym live'ie. Jeśli chcecie, to się zgłoście do mnie. Wyślijcie mi tego i to na tyle. Pa! Nara! Bomba!